Każdy region, powiat, gmina, miasto, miasteczko, a nawet wieś posiadają swoją niepowtarzalną historię i bogatą tradycję. To ogromna wartość, której obywatele powinni być świadomi i którą powinni pielęgnować. Często jednak ważne informacje nie są archiwizowane i mają formę ustnych przekazów lub osobistych zapisków. Aby ocalić historię i tradycję regionu od zapomnienia, powstało rozwiązanie Documaster History. Documaster History to rozwiązanie chmurowe, które pozwala na stworzenie katalogu dziedzictwa kulturowego regionu. Katalog jest dostępny online i zawiera szczegółowe i niedostępne nigdzie indziej informacje związane z wybranym regionem, powiatem, gminą czy miejscowością, które dotyczą m.in. historii, tradycji i folkloru, turystyki, sztuki, architektury, geografii, literatury, tradycji przemysłowych, pomników przyrody. Documaster History to skalowalne rozwiązanie informatyczne służące do archiwizowania i powszechnego udostępniania materiałów cyfrowych. Mogą to być pliki tekstowe, zdjęcia i grafiki, ucyfrowione książki, pliki multimedialne, wideo i audio, e-booki, e-podręczniki i e-encyklopedie. Umożliwia też szybkie wyszukiwanie za pomocą semantycznej wyszukiwarki. To doskonałe narzędzie dla samorządowców, marszałków, prezydentów miast, burmistrzów, wójtów, sołtysów, którzy pragną promować swój region, ocalić od zapomnienia oraz udostępnić społeczności ważne informacje dotyczące ich małej ojczyzny. Katalogi dziedzictwa kulturowego regionów powstają z inicjatywy samorządowców. Mogą zatem obejmować całe województwa, ale też powiaty, gminy, miasta i miasteczka, wsie, a w konsekwencji całą Polskę. Documaster History ma służyć obywatelom regionu oraz wszystkim innym zainteresowanym zdobywaniem wiedzy na jego temat, np. inwestorom, dziennikarzom, historykom. Rozwiązanie stanowi nieocenioną wartość dla społeczności lokalnej. Edukacja i pielęgnowanie tradycji pomagają w budowaniu tożsamości obywateli, umacniają poczucie ich przynależności do lokalnej społeczności i swojej małej ojczyzny. Documaster History niesie też ogromne korzyści dla szkolnictwa i edukacji. Nauczyciele i pedagodzy mogą z powodzeniem wykorzystywać zawarte w katalogach informacje i wiedzę, np. na lekcjach historii, języka polskiego, sztuki, ale też przedmiotów ścisłych, takich jak biologia, geografia, fizyka i matematyka. Uczniowie z kolei mogą wspierać pracę regionalistów i przyczyniać się do uzupełniania informacji zawartych w Documaster History, np. realizując własne projekty naukowe lub tworząc dokumentację fotograficzną na temat ważnego wydarzenia.
Rozwiązanie jest też świetnym narzędziem dla samorządowców. Może być przez nich wykorzystywane np. podczas targów, konferencji, negocjacji i misji gospodarczych. Podczas spotkań umożliwia szybki dostęp do wszystkich danych demograficznych, historycznych, ekonomicznych, geograficznych, a także dowodzi innowacyjności samorządu. Zamieszczanie materiałów w Documaster History jest niezwykle proste. Wystarczy kliknąć w jeden przycisk, a następnie wybrać pliki z dysku swojego komputera. Materiały zamieszczają upoważnieni do tego przez samorządowców regionaliści, posiadający odpowiednią wiedzę i kompetencje. Upoważniony użytkownik otrzymuje status administratora, a jego konto jest chronione hasłem. Dzięki temu pozostali użytkownicy korzystający z Documaster History mogą mieć pewność, że wszystkie dane w nim zawarte są rzetelne i legalne. Strukturę Documaster History tworzą foldery odpowiadające dziedzinom lub zakresom tematycznym oraz podfoldery. Struktura, jak i zawartość są elastycznie dostosowywane do potrzeb danego regionu i dowolnie kreowane przez upoważnionych użytkowników, administratorów. Dzięki rozróżnieniu uprawnień użytkowników, administratorzy mogą zamieszczać w Documaster History również dane, które nie będą dostępne dla pozostałych użytkowników. Mogą to być poufne dokumenty, ale też dane osobowe. Bezpieczne, dedykowane serwery, szyfrowane połączenia oraz wewnętrzne zabezpieczenia spełniają najwyższe standardy zarządzania wrażliwymi danymi, w tym danymi osobowymi. Ważną funkcją rozwiązania jest wbudowany komunikator. Dzięki niemu administratorzy mają możliwość szybkiego porozumiewania się w środowisku Documaster History. Documaster History może być integrowany z pozostałymi rozwiązaniami z grupy Documaster, wspierającymi inne dziedziny życia społecznego. Na przykład Documaster Campus, rozwiązaniem chmurowym efektywnie wspierającym nowoczesną edukację zgodnie z zasadą mniej wysiłku, więcej efektu. Dodatkową zaletą jest też integracja z Microsoft Office 365. Użytkownicy mogą zatem korzystać online z programów z pakietu Microsoft, np. Word, Excel, Skype, PowerPoint i innych. Korzyści wdrożenia rozwiązania dla regionu są oczywiste. Dla użytkowników to m.in. łatwy, bezpłatny dostęp do informacji obejmujących wiele dziedzin w jednym miejscu, pogłębienie wiedzy na temat regionu i jego dziedzictwa kulturowego, budowanie tożsamości oraz poczucia przynależności do regionu oraz grupy społecznej. Rozwiązanie wspiera edukację w regionie i może być wykorzystywane do opracowywania scenariuszy do lekcji historii, geografii, języka polskiego, sztuki, ale też przedmiotów ścisłych. Rozwiązanie Documaster History jest też niezwykle przydatne dla samorządowców. Zyskują innowacyjne i jednocześnie łatwe w obsłudze narzędzie do promocji własnego regionu. Mogą wykorzystywać Documaster History podczas targów, konferencji, negocjacji gospodarczych.
Mogą udostępnić rozwiązanie w placówkach takich jak szkoły, biblioteki, domy kultury. Edukacja na temat regionu pomoże umocnić postawy obywateli związane z patriotyzmem lokalnym. Rozwiązanie wspiera edukację w regionie i może być wykorzystywane do opracowywania scenariuszy do lekcji historii, geografii, języka polskiego, sztuki, ale też przedmiotów ścisłych. Wdrożenie nowoczesnego rozwiązania o tak wysokiej wartości społecznej świadczy o innowacyjności samorządu na tle samorządów innych regionów. Jeśli jesteś samorządowcem, który docenia dziedzictwo kulturowe swojego regionu i czuje się w obowiązku je chronić, rozumie, jak ważna dla społeczeństwa jest edukacja, równy dostęp do informacji oraz poczucie przynależności do społeczności lokalnej, pragnie promować swój region i stwarzać dla niego coraz lepsze możliwości kulturowe, ekonomiczne i gospodarcze, jest innowacyjny, otwarty na nowe technologie i potrafi wykorzystywać nowoczesne narzędzia w swojej pracy, zapytaj o możliwość wdrożenia Documaster History w Twoim regionie. Rozwiązanie Documaster History może być finansowane z konkursów organizowanych przez Ministerstwo Kultury oraz w ramach regionalnych programów w zakresie dziedzictwa kulturowego. Z rozwiązań z grupy Documaster korzysta już w Polsce ponad 160 tysięcy użytkowników. Producentem oprogramowania jest Euroimpex SA.